Aby skorzystać z funkcji druku, kliknij przycisk Druk. Zostaniemy wtedy przeniesieni do strony, gdzie znajdują się wcześniej wysłane przez nas prace. Dokumenty możemy oznaczyć jako ulubione za pomocą ikony gwiazdki obok dokumentu. Interesujące nas dokumenty możemy zaznaczyć za pomocą pola wyboru obok ich nazwy, a następnie wydrukować za pomocą przycisku Drukuj. Jeśli chcemy edytować parametry drukowanej pracy, należy wcisnąć ikonę koła zębatego obok jej nazwy. Zostaniemy przeniesieni do ekranu konfiguracji tej konkretnej pracy. Możemy tutaj zmienić szereg parametrów wydruku, takich jak to, czy wydruk jest jedno- czy dwustronny. Możemy ustawić kolor pracy oraz wybrać liczbę kopii.